Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam z tego pięknego lasu. Znaczy tak, przyjechaliśmy dopiero z Aresem. <laughs> Ares jest tu. No idziemy trochę pochodzić. Pójdziemy takimi drogami, tam gdzie grzyby zbierałem, troszkę zobaczyć. Tam raczej nie powinno być śmieci, ale wiecie jak to jest. No, pochodzimy w te miejscówki, przejdziemy, sprawdzimy to, co tam jest, to, to pozbieramy. Ares, chodź tu. Witam Was, witam Was i pozdrawiam. Powiem Wam, zimno. Dzisiaj już jest zimno, zimno. Para idzie z ust. <laughs> Ale to mi nie przeszkadza, żeby sobie iść gdzieś na spacerek, pochodzić i trochę posprzątać, tak? Śniegu nie ma, to możemy sprzątać spokojnie, ale muszę Wam coś pokazać. Na sam początek to muszę zrobić. Widzicie? Tylko że to jest jakieś, nie wiem, jakieś gałęzie, jakaś słoma, cholera wie co to jest, muszę rękawiczki założyć. No tak się nie zostawia tego, tak? Mam rękawiczki, nożyk już sobie wyciągłem. Będziemy to rozcinać. No to, i to nie może, to nie może tu tak leżeć, tak? To, to, to się rozłoży, to nie ma problemu żadnego, tak? Ale widzicie jak to jest. No i zostawi w takich workach plastikowych takie folioki. Muszę to porozcinać wszystko i spakuję te, te worki, spakujemy do torby i je weźmiemy stąd, bo to tu nie może tak leżeć. Hmm. No dobra, <laughs> zapraszam Was na film, a ja biorę się do roboty. No dobra, mamy to. Zobaczcie, powiązane. To już nie lepiej było to wziąć, jak już jest powiązane, wywieźć na PSZOK. Przecież odebraliby, tak? No i to takie widzicie. Ścinki z jakichś krzaków, jakichś kwiatów, tu jakieś darnie stare. No tu tak samo. Liście. Widzicie. Takie rzeczy. Przecież to można jakąś dół wykopać, zakopać, tak? Na ogródku nawet wyrównać jakąś ziemię czy cokolwiek. Po co to wyrzucać? No dobra. Tak to wygląda. To spakuję. No na razie nie będę pakował do torby, tylko tutaj poukładam to. Wiatr jest, to tu już przycisnę, żeby to mi się nie rozwaliło. No i żeby mieć pustą torbę, to sobie to tutaj na razie zostawię. Dopiero jak przyjdę do samochodu, to dopiero to spakujemy. Bo to nie wiadomo, co będzie w lesie się działo. <laughs> Szkoda mi wolnego miejsca. <laughs> Dobra, no to lecimy do lasu.
Mam tam parę śmieciuchów, ale nic takiego konkretnego. Wiecie, bo też dużo liści, zasypane to wszystko. Ale tak, wiecie, chodzę, chodzę sobie, tu buteleczka, tu jakiś plastik, tu jakiś foliok. Yy, I właśnie się zastanawiam, czy nie iść tam na choiny, tam pójdę zobaczyć. Ale tylko kawałek, tak przejdę się zobaczyć, jak to tam wygląda. Yy, I potem wrócimy się stamtąd. Tu do lasu pójdziemy. No i oby tak, oby tak <laughs> dalej, że nie będzie dużo tych śmieciuchów. No ja się nie cieszę, bo wiecie, jak człowiek się cieszy, to potem, po, potem nagle okazuje się, że, <laughs> że jest masa tego. Ale dobra, na razie idziemy, tak jak mówiłem, idziemy tam zobaczyć na chwilkę. Tak jak mówiłem, Boguś, nie, <laughs> nie ciesz się zawczasu. E, no widzicie, są lasy. Lasy, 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 lasy. Tu nie ma drogi ani nic. Lasy. Tam są choiny, tam stamtąd yy, przyszedłem, tam stamtąd pochodziłem. Tam dwa śmiecie tylko znalazłem. Yy, no idziemy tu po prostu, tu, tu teraz weszliśmy tu, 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 idziemy tu i tam pójdziemy. Tylko że zanim tam pójdziemy, to musimy to tutaj zobaczyć, co to tu jest. Ech, co to tu jest? No zobaczcie sami. Co to tu jest w ogóle? Ale syf. Ja pierdzielę. No co to to jest? O! Konewka, podlewaczka. <laughs> I tu śmieci, patrzcie. O, jest tego sporo. Ares, co mamy z tym zrobić? <laughs> Sarynka. No nic, zabieram się do roboty. Coś do torby wezmę. Ta reklamówka. Muszę poszukać, nie wiem, czy mam, czy mam worek po prostu. Muszę zobaczyć w kieszeni gdzieś. Ares już będzie czekał na mnie oczywiście. Normalne. Dobra, no co mamy zrobić? Przecież nie zostawimy tu tego. Nie wiem, czy się zmieszczę dzisiaj z wszystkim, ale no zobaczymy. Hmm.
O Boże, powiem wam, tu jest wszystko. Patrzcie, ile już mam w worku. A tu jest wszystko po prostu. Patrzcie, jak to wygląda. O, nie wiem, co to jest. Patrzcie. Ktoś sobie tu wyrzucił wszystko. To już poprzerastało trochę korzeniami. Boże. Ja się nie zabiorę, nie ma szans, to trzeba na dwa razy iść. Jeszcze do torby tu narzucam. Do tego worka, ale tak nie za dużo, żeby jakoś to donieść. No to dzisiaj, Ares, dzisiaj nie pochodzimy. Wiesz? <laughs> Co tam widzisz? Pilnujesz? A, pilnuję. Dobra. To my tu będziemy jeszcze działać. Spróbujemy jakoś to poczyścić. Bo to w lesie nie może być. O Boże. Powiem wam tak. Mam worek, widzicie zresztą sami. Taki na grubszy na szkło. To się nie rozleci, ale jest cały. O, jak ciężki. Boże. Tu dodamy. Tak. Zabieramy torbę jeszcze. Pełną. No i to musi zostać. No niestety. Patrzcie, ile tego jeszcze jest. Zobaczcie. O Boże. Patrzcie, jaki syf. Fuh, tfu. Prosto w twarz. O Boże. No nic. Musimy to zostawić, ja z tym nic nie zrobię. Ja tu muszę jakoś donieść ten worek i ten... O, a już się cieszyłem, że mało śmieci. No niestety, tak to wygląda. Polska rzeczywistość.
No, no ale po co tu? Gdzie to? Przecież tu domów nie ma. Kto to tu wywalił? Przecież tu wszędzie są lasy. Kamieniołom jest tam dalej. Pierwszy dom to jest daleko stąd. Nie wiem, nie pochodzimy dzisiaj, Aresku. Nie ma szans, musimy wracać. A co tu jeszcze widzę? Tam jakieś wiaderko widzę. Chcę zobaczyć do tego wiaderka jeszcze. Nie, to jest tylko jedno wiaderko. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nic więcej tu nie ma. Zejdziemy tu jakoś. Spróbujemy przynajmniej. O! Sorry, ten, sorry za ten chaos, ale... No. Dobra. A tu? No jest okej. Tu sobie ktoś składowisko śmieci zrobił. Mają ludzie co? Wyobraźnię. Ja bym nigdy nie wpadł, żeby tu przyjść i, i śmieci sobie po prostu tu wyrzucić. Zobaczcie, jak to wygląda. Przecież to jest katastrofa. No co zrobić? No to trzeba zrobić, że, że to trzeba posprzątnąć. Dobra, to, to ja tego nie wezmę. O, teraz to zanieś. Ha. Nie wiem, jak to zrobić. Pomyślę po drodze wszystko. Jak będę to niósł. Jak to w tym wszystkim zrobić. Czy potem zostawić to pod lasem i potem wziąć dwa worki jeszcze, przyjechać to po dwa worki wziąć i tu jeszcze to popakować i wszystko na PSZOK zawieźć od razu, bo jechać tam i z powrotem, hmm, nie wiem, zastanowię się. Jest dylemat, widzicie? Takie dylematy się ma. Coś to zrobić, śmieć mi po, po yy, trzeba tu je wszystkie powyciągać, pozanosić i dylemat, czy na raz jechać, czy na dwa razy, czy jak, <laughs> jak to zrobić. A nie, czy co dzisiaj na obiad, tak normalna rodzina, czy tam normalni ludzie, co dzisiaj na obiad, pijemy kawkę, czy herbatę, czy tego się napijemy, czy oglądamy ten film, czy tamten, nie. Co z tymi śmiećmi zrobić? Ja mam takie dylematy, widzicie? Masakra, no nie? Porażka. Dobra, Aresku. Zabieram drugą rękawiczkę i lecimy.
Ares buszuje, a ja idę z tym. Muszę przerwę sobie zrobić. Zostało jeszcze jakieś pięćset metrów. Myślę, że doniosę powoli, co? Jeszcze po drodze jakąś pauzę zrobię. No bo co? No, łatwo nie ma, powiem wam tak. No dobrze, że nie pada przynajmniej. Mm. Doniosę to jakoś. A jak doniosę pod samochód, to się okaże, co ja z tym zrobię. Nie wiem jeszcze. Jeszcze tam są folioki przecież. Hmm. Dylemacik jest. Tak człowiek się cieszy, widzicie, że idzie. A tu nagle taka masakra się pokazała. No ale co zrobić, no. Ja to uprzątnę. Dzisiaj, może jutro skoczę tu. Znowu to dokończyć po prostu jakoś. No nie wiem. Będę się zastanawiał nad tym. Mam jeszcze pięćset metrów do przejścia. Trzymajcie kciuki, żebym <laughs> doszedł. Ares, chodź tu. <laughs> Pomóż, pomóż, Ares. Znowu pauza. <laughs> No stary już jestem, no. <laughs> Co zrobić? Wiecie, mózg by chciała, siły już nie te, no niestety. Trzeba zrobić sobie zrobić odpoczynek. E, to jakoś to powolutku zaniosę. Już mi niedużo zostało, dwieście metrów. E, damy radę. Teraz bym chciał widzieć tych, wiecie, tych hejterów, co przychodzili do mnie na kanał, co mówili, co mam robić, jak mam robić i tak dalej, wiesz, wiecie, tak, jak mam żyć ogólnie, no nie? No, to wszystko źle i tak dalej, no oni by to lepiej wszystko zrobili i tak. No to teraz niech przyjdą ci hejterzy i pokażą, jak się to robi. Niech przyjdą ze mną, niech po-, posprzątają, powyciągają, niech worki po nas zanoszą. O, i to by było super, tak? Jak oni są tacy mądrzy, to proszę, zapraszam do lasu, niech sprząt-, na sprzątanko, niech to wszystko wyczyszczą, pokażą mi, jak to się wszystko robi. A nie. No tak to właśnie wygląda. Mądrzy są, wiecie. No, tak to właśnie jest. Ale damy radę, zrobimy to po swojemu i będzie wszystko dobrze. <laughs> A hejterzy mogą się, wiecie co, no. <laughs> Tam jest autko. Jest jakieś dwieście metrów. No dobra, ale już leży. Ja już też prawie. <laughs> Dobra, zrobimy tak. Widzicie, takie drzewko tu położyłem, żeby się tam woda nie lała i cokolwiek. Mm, tą torbę zostawiam, to zostawiam. Ten woreczek.
Te śmieciuchy tutaj. I zrobimy tak, że jutro, myślę, że jutro dam radę. Zobaczymy. Ale no nie, nie obiecuję, bo nie można obiecać na sto procent czegoś, bo to wiecie, <laughs> dzisiaj jest dzisiaj, to jest jutro, tak? E, w każdym razie wezmę dwa woreczki. E, pójdziemy tam, jak da rady, to jutro. E, posprzątamy tam to do końca. E, przyniesiemy tutaj, załadujemy do samochodu i wywieziemy, a nie jutro jest, jutro jest co? A może jutro i na przykład wywieziemy. No, tak zrobimy. Dobra, i, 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 i załadujemy to tu. Aresek się posunie. Ja wezmę tą, tą rampę dla Areska gdzieś tam z przodu, dam na siedzenie. Spróbuję tutaj ułożyć parę woreczków. On tu będzie siedział, także jakoś tam zajedziemy na przok. <coughs> Przepraszam. Żeby to już w całości po prostu wynieść z tego lasu, tak, żeby mieć tu już spokój z tym po prostu. Także tak zrobimy. No już postanowione. <laughs> Już mnie nikt, nikt nie odwiedzie od tego. <laughs> Także no myślę, że tu jeden, jeden jeszcze cały worek tam będzie na pewno. Albo dwa. No nie wiem, trudno mi powiedzieć. Pogrzebiemy, wyrzucimy to, bo to tam w lesie nie może być. Także jak się wam podobało to, co robię oczywiście, no to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja uciekam, powiem wam, zimno jest, chociaż już się rozgrzałem, ale tak czuć taki chłód i tak na twarzy i dobrze, że mam takie ciepłe rękawice od Sylwii <laughs> i Rolfa. <laughs> Pozdrowionka dla was. Są fajne, powiem wam, super. Tamte cienkie to tak na lato, na ten to jest ten, a teraz jak jest trochę chłodniej, to te takie grubsze to jest super rewelacja, mam dwie pary, także muszę szanować. <laughs> No i co? No i uciekam. Życzę wam dużo zdrówka, uśmiechu, czystych lasów, fajnych spacerów. Trzymajcie się. I no co, do następnego. Ares, jedziemy do domku? No wstawaj. <laughs> Łobuz jeden. Okej. To tutaj zgnije. To już to nie ma problemu z tym. To jest rośliny są, to to, to zniknie.